Dobra, ziomeczki, witam was serdecznie w nowym odcinku, to ja znowu wróciłem. Jak zauważyliście, zmieniłem nazwę, taka trochę komiczna, no ale ze względu bezpieczeństwa będę to tłumaczył jeszcze tam w opisie, na kanale, na informacjach, na społecznościówce generalnie. No także lecimy gdzieś tam na miasto, nie? Na miejscówki. Ten odcinek w ogóle zatytułuję Co było, co będzie. No także lecimy, no. W ogóle byłem u ziomeczka w Wawrze, taka miejscówka. To jest taki vlog po prostu, nie? Żeby coś porobić. Powspominać, jak było, jak jest. Akurat tu z Małeczkiem nie nagrywaliśmy. Chociaż może nie, tu nagrywaliśmy, ale co innego. Nie to co zwykle. Dobra, lecimy. Dobra, już jesteśmy prawie na miejscu. Jednego z pierwszych miejsc, które chciałem pokazać wam. O, to jest właśnie to miejsce. Standardowe. Takie. Tu kiedyś było trochę inaczej. Ale na strażka sobie pójdziemy, bo co tam? Bo co nam szkodzi? Chyba ktoś tam jest. Chyba. Chwilka. Nie, nie ma nikogo. Dobra. Lecimy sobie, także no wiecie, no. Tak wygląda to miejsce. Straszek. Rozjaśnię, o, żeby było lepiej widać. Dobra, lecimy dalej, widzę, co ja mam mówić. Dobra, teraz sobie lecimy w takie jedno miejsce. Takie, co kiedyś istniało, było kultowe dla wielu pokoleń, teraz już go nie ma. Kurde, taka historia, że w ogóle zbudują ten basen. Tak zwana kania. Także lecimy sobie odwiedzić, jak było i jak jest. Więc zaraz się widzimy. Jak widzicie.
Kania się zamieniła w wielkie gruzowisko. Tam było wcześniej tam resztki starego basenu. Stary basen tam był, ale teraz go odbudowują. Paradoks. Coś, co nie działało, było kultowe, a coś, co działa, nie jest kultowe. I to nieźle. Wcześniej był to działający basen. No ale teraz już nie, ze względu na... Nie był znowu przez kolejne 20 lat, a teraz znowu odnowili. Wcześniej się nie chciało robić, później się w końcu postanowili to zrobić. Słynny park Matflexa z petardami. Tam się różne rzeczy działy z Matflexem. Mój ziomek, tak a propos nawiasem mówiąc. Dobra, lecimy dalej. Jak to już się chwilę odwaliło, poszedł do mnie jakiś chłop i się pyta, co ty tutaj nagrywasz, kurwa? Ja mówię, o panu co nagrywam, coś tam. A no coś co nagrywam, no co pana to obchodzi. A ten, o, no to sprzęt masz taki, no. No mówię, no tak, no, no i o co z tego gościu? Że tak mnie to zdziwiło. Chyba, że gość to zauważył. Dobra, bo tutaj za bardzo z kamerą taką chodzenie to nie jest. Chodź, tu jest boisko, to tak. To są akurat bezpieczne rejony, na których teraz jesteśmy. W ogóle, także lecimy dalej. Dobra, widzowie, tutaj mam galerię. Taką ciekawą tutaj mam galerię, zaraz wam pokażę. Takie coś ciekawego mamy. Tego nie było. A jest. Także jeszcze jedna rzecz do pokazania jest to. Mianowicie Media Expert. O, mam tutaj baner. Jest za jasno teraz. Czy nie? O, jest. Tu mamy Media Expert. To zajebista sprawa. Nie było tego, tej całej galeryjki. Było pusto, była jakaś tu mleczarnia, już jej nie ma. No, lecimy dalej. Dobra, widzowie, jesteśmy sobie w tutaj takim innym miejscu trochę. Jak mówię, musicie zauważyć za mną przed chwilką, mogliście zauważyć, że jest Lidl. Też go nie było kiedyś. W Pustkowie to był plac. Warzywniak jakiś chyba wcześniej tu był. No, także jest co było, Los Opatos. Jeszcze w parę miejsc polecimy. Dobra, lecimy dalej. Dobra, widzowie, jesteśmy jeszcze w jednym takim miejscu. Znaczy, jeszcze trochę miejsc nam zostało, ale takie jedno w Opatowie. Tutaj na Los Opatos.
Tu mamy market. Znaczy tu mieliśmy jakieś euro, teraz się to nazywa Top Market. Tam w środku jest Chińczyk. No i jak jest ta miejscówka, co wam przed chwilą pokazywałem, to na chwilę musiałem odejść, bo tam ludziki szły. I się tak dziwnie patrzyły. No ale no nieważne. Tutaj kiedyś się komunie robiło w tym miejscu. A tak, żeby za bardzo nie nagrywać, bo by mogli mieć problem, że kogoś niby. Także no. O, mój ziomek idzie. Także no. Dobra, widzowie, teraz jestem w takim ciekawym miejscu, no znaczy spokojnym. Takie słupy jest. Ale to nie najważniejsze. Teraz jest tu Żabka, kiedyś była strepsówka. Taka ciekawostka, także lecimy dalej. Witam, widzowie, serdecznie. Jesteśmy na rynku, on się cholernie zmienił. Między innymi tych ławeczek nie było. Ta droga to była kiedyś taki marmur. Znaczy, to ta sama kostka jak to, nie marmur, tylko kostka podobna. Tego nie było. Oni fontanny zrobili, ławki. Przerobili całkowicie obudowę tego placu. Kiedyś był inny. Nowe ławeczki. No i paczkomata dali na... Zlikwidowali go. A nie, tu jest. Lecimy dalej. Dobra, widzowie, jestem w kolejnym miejscu. To jest dość nowe miejsce, także no tu też tak średnio z nagrywaniem, ale... Więc mamy Biedronkę. Biedronkę, tu kiedyś nic nie było, było pusto. Tak jak to mówiłem, tak średnio z kręceniem, bo się mogą przyjebać. Także radziłbym się stąd zwinąć. No ale da się coś tam nagrać. Także Biedroneczka. No, także lecimy do następnego miejsca. Dobra, jesteśmy w następnym miejscu, widzowie. Mianowicie jesteśmy pod mrówką. I tu mamy mrówkę. Tam jest napis. Mrówka. O, tu mamy napis mrówka. A tu kiedyś był groszek zamiast mrówki. Także no, widzowie. To by było na dzisiaj tyle w tym odcinku, także kończymy to i siema.